Opowiadała starsza kobieta, kiedy napadli naszą wioskę, uciekaliśmy. Widzieliśmy, jak płonie nasz dom i poszczególne sąsiedzkie domy. Krzyk mordowanych ludzi w tak nieludzki sposób roznosił się tej nocy tak wysoko jak iskry palonych naszych domów. Całe niebo płonęło. Biegliśmy przez las z moją mamą, a że chorowała na serce, już nie miała siły. Mówi mi: Józia, Józia, zostaw mnie tutaj, ty uciekaj, może ty się ze wszystkich chociaż nas uratujesz. Ale ja nie mogłam zostawić mojej mamy. Poszłam do źródła, aby nabrać wody. Wzięłam go tej wody na liście, aby choć trochę mogła ukoić swoje pragnienie. Wśród lasu zobaczyłam światło. Bałam się. Czy to oni? W lesie była ziemianka, ale jeśli mają nas zabić, to i tak zabiją. Przyszłam do ziemianki, tam była starsza Ukrainka. I mówię, moja mama umiera, potrzebuje pomocy. Dziecko, ja nic nie mam, jestem biedna, widzisz, gdzie mieszkam, jak zwierzę, mieszkam w norze w ziemi. Mam trochę mleka i chleba, niech mama zje to, co ja miałam zjeść, a potem uciekajcie, może odzyska siły. Oddała ostatnią kromkę własnego chleba i garnuszek mleka. I o dziwo, to skromne jedzenie dodało siły matce Józi, tak, że mogła uciekać dalej. Na koniec Ukrainka powiedziała, kilka kilometrów dalej będą inne takie domy, takie lepianki w ziemi. Do nich nie zachodźcie, tam nie będzie dobrych ludzi. Dzisiaj, gdy jechałem autem, słuchałem ciekawej dyskusji. Jak to pięknie i łatwo. Na grobach naszych rodaków robi się politykę. Łatwo jest mówić, co należy dzisiaj zrobić, a czego nie należy. Przerzucali się i o dziwo ci najwięcej bronili, co najwięcej gardzą narodem polskim, jego historią. Jakiś interes tym czuli, bo zawzięcie walczyli o tą historię. Kiedy bracia, bo na jednej ziemi mieszkaliśmy z narodem ukraińskim, wyciągli w naszą stronę nóż.
Jakie lekarstwa podawali? Przeróżne. Od wieńców, pomników, po ekshumacje. Inni mówili, że czas rany uleczy. I był także jeden niezwykły lekarz dwóch naszych narodów, błogosławiony biskup Chomyszyn, o którym cisza, pomimo że Ojciec Święty Jan Paweł drugi wyniósł go na ołtarze, aby jego przykład i mądrość życia promieniowała na oba narody. Biskup Chomyszyn, nazywany pogardliwie jednym z ukraińskich biskupów, który bardziej niż Ukraińcem był Polakiem. Po dzień dzisiejszy na Ukrainie nie ma żadnej jego ulicy, żaden plac nie nosi jego imienia. Tabula rasa, wykreślony z historii, bohater tych nieludzkich czasów, żyjący przed dzień tych wielkich, strasznych dni, gdy płonęły nie tylko wioski, ale i płonęło braterstwo i wzajemna miłość. Biskup Chomyszyn w swojej książce Dwa Królestwa kreśli nie tylko dla swojego narodu, ale i dla każdego człowieka jedyną drogę prawdziwego szczęścia. On oczami serca widział płonące wioski, zniszczone kościoły i pomordowanych ludzi, bo widział, że zło zwycięża wtedy, kiedy pokonuje nas samych. Wielkie zbrodnie rozpoczynają się od najmniejszych grzechów, które są w nas i które podnoszą głowę wysoko, a na które my milczymy. Oto błogosławiony biskup Chomyszyn przestrzega każdego z nas. Przestrzega nas nie przed złem, które jest wokół nas i w świecie, bo ono zawsze było, jest i pozostanie. Przestrzega przed złem, które jest we mnie, a które, gdy mnie zwycięży, zaczyna zwyciężać także i w świecie. Dziś w pierwszym czytaniu był obraz wojny. Oto pokotem położone trupy ludzi, którzy nie żyli. I prorok zawołał, i powstali, i ciało się przyoblekło w skórę.
Ale to nie byli ludzie. To było tylko mięso i kości. Bez ducha, choć zapewne widzieli, mówili i potrafili się poruszać, nie było w nich Bożego Ducha. Dopiero wtedy stali się ludźmi, kiedy Boży Duch w nich wstąpił i w nich zamieszkał. Uczłowieczyło się ciało. I kiedy wydrzemy z serca ludzi wiarę, wydrzemy Boga, pozostaniemy maszynami, zdolnymi do tego, co kilkadziesiąt lat temu zrobili Niemcy, Rosjanie, Ukraińcy, to, co zrobili nasi Polacy, kiedy nie tylko, że nie otworzyli drzwi przed Żydami, ale mieli odwagę ich wydawać, mieli odwagę wydawać tych Polaków, którzy Żydom pomagali. Możemy być ciałem bez ducha. I największą zbrodnią, jaką powie biskup Chomyszyn, jest właśnie nie zabicie ciała, ale zabicie Bożego Ducha w człowieku. A to dokonuje się na naszych oczach, w zwykłej szarej codzienności. To zabijanie Bożego Ducha dokonuje się już od najmłodszych lat. Bo czym jest, jak nie zbrodnią, gdy pobożna babcia rękami ma związany różaniec i gdy jej wnuk wyrysował w tym kościele figurę Matki Bożej, aby na dzień zabrać ją do domu. Czym są, jeśli nie zbrodnią te słowa? A po co ci to? Łatwo, łatwo przychodzi nam zabijać wiarę, zwłaszcza w tych najmniejszych. Gdy zabije się w człowieku Bożego Ducha, staniemy się martwym mięsem.
które w drugim człowieku nic więcej nie będzie widziało niż rywala. Nie będzie widziało nic więcej niż człowieka, którego też boli, który także cierpi, który ma swoje pragnienia i marzenia. Dzisiejszą Wigilię zesłania Ducha Świętego każdemu z nas przychodzi zapytać się samego siebie, czy nie zabijam w sobie tego pierwiastka boskości, czy nie zabijam w sobie Bożego Ducha przez to, że nie walczę z własnym grzechem, przez to, że nie nawadniam swojej duszy modlitwą, sakramentami. Przychodzi nam w dzień Wigilii zesłania Ducha Świętego zapytać, czy nie jestem zbrodniarzem względem własnych dzieci, swoich najbliższych, czy nie zabijam w nich Bożego Ducha, czy są pełni życia, czy może przeze mnie zostaną tylko martwym ciałem, które choć się naje, choć wiele rzeczy i pięknych będzie widzieć, nie będzie tak naprawdę żyło, bo nie będzie miało Boga w sobie. Amen.